Dawniej był socjalizm, teraz jest kapitalizm. A co czeka rynki, giełdy i inwestorów w najbliższym czasie? Fedalizm. O tym, co to oznacza dla rynków, giełd i inwestorów w dzisiejszym D N A Rynków. Zapraszam. Amerykańskie dane gospodarcze z ubiegłego tygodnia zaskoczyły niestety wybitnie negatywnie. Co prawda, jeżeli spojrzymy czy na sprzedaż detaliczną, czy produkcję przemysłową, to nie ma jeszcze powodów, dla których należałoby jakoś strasznie panikować, ale spójrzcie zresztą sami. Sprzedaż detaliczna, no ewidentnie niestety jest w trendzie spadkowym, jeżeli chodzi o jej dynamikę. Natomiast produkcja przemysłowa, która wcześniej wydawałoby się, że wychodziła już blisko na plus, niestety też zmieniła swój kierunek i minus jeden to nie jest dramat, ale to jest coś, co z pewnością dla wielu inwestorów wygląda już dość groźnie. W sumie na produkcję trzeba patrzeć tak, a na sprzedaż w tej chwili jedynie można spatrzeć z boku. To jednak nie powinno absolutnie zatrzymać najważniejszego wydarzenia gospodarczego najbliższego tygodnia, dlatego że będzie nim Fed. A jak widzicie, prognozy dla gospodarki amerykańskiej na razie rysują się bardzo dobrze. Prognozy na trzeci, czwarty i kolejne kwartały w dwa tysiące siedemnastym roku wyglądają bardzo dobrze. To nie jeden i jedna dziesiąta procent, ale już dwa i osiem, dwa i cztery i dużo, dużo więcej. Innymi słowy, oznacza to dość dosadnie, że jeżeli chodzi o Fed i jego stopy procentowe, no to jak są optymistyczne prognozy, to nawet ostatnie słabsze dane gospodarcze nie będą Fedu zatrzymywały, żeby zrobić podwyżki. Ale nie podwyżki we wrześniu, bo to dopiero zapowiedź podwyżek, ale już w grudniu, czyli dokładnie za trzy miesiące. I dokładnie takie kropki poznamy już w środę, kiedy i marzec, i czerwiec, i wrzesień będą kolejnymi kropkami i zapowiedziami stóp procentowych w amerykańskim Fedzie. Na razie ciekawostką pozostają te dwie magiczne kropki, które są na dole, dwa tysiące siedemnasty i osiemnasty rok, a stopy procentowe na poziomie zaledwie pół procent. Dość to zagadkowe, ale w sumie Fed nieraz pokazał, że potrafi zaskoczyć solidnie rynki. Tyle tylko, że teraz specjalnie nie ma co oczekiwać, że będzie jakoś zaskakiwał, bo w sumie już amerykańska rezerwa federalna powiedziała, że stopy procentowe w tym roku i tak podniesie. Nieważne, co by się miało dziać. A do tego wszystkiego, poza samym Fedem, trzeba powiedzieć też o euro. Tylko nie o euro walucie, tylko o strefie euro. Konkretnie dynamika produkcji w strefie euro, jak możecie zobaczyć, też spadła i niestety jest w tej chwili najniżej od dwa tysiące trzynastego roku, to od trzech lat. Tak niski poziom nie był obserwowany przez inwestorów i przez rynki. To niestety jest zła informacja. No również chciałoby się powiedzieć, że tej produkcji to trochę ciężko znaleźć jakiekolwiek dobre informacje, a jednocześnie ostatnio Europejski Bank Centralny był dość oszczędny, jeżeli mówił o ewentualnej stymulacji. To dla mnie oznacza, że Europejski Bank Centralny może się bać obniżać stopy, kiedy Fed będzie chciał je podnosić.
Przejdźmy jednak na krajowe podwórko. Po europejskiej wycieczce i zwiedzaniu Stanów Zjednoczonych czas na Polskę. A w Polsce, jeżeli chodzi o inflację, to w zeszłym tygodniu zaskoczenia nie było. Inflacja okazała się, tak, dokładnie, nadal deflacją. Już od dwóch lat ta deflacja, czyli niebieska linia, ciągle nam towarzyszy, ale spokojnie, to nie będzie trwało wiecznie. A jak możecie się łatwo domyślić, patrząc przez ceny ropy naftowej, czyli dokładnie ceny, które zmieniły się w skali ostatniego roku, dość wyraźnie widać, że za chwilę dynamika wzrostów ropy naftowej będzie bardzo duża, co będzie oznaczało automatycznie, że ta niebieska linia też pójdzie w górę. No i Rada Polityki Pieniężnej będzie miała solidną zagwozdkę, no bo z jednej strony stopy procentowe nie powinny spadać, kiedy inflacja się pojawia, ale z drugiej trzeci i czwarty kwartał dla polskiej gospodarki to niestety wypadnie gorzej. O tyle lepiej wypadają ostatnie dane gospodarcze, że sprzedaż detaliczna i produkcja przemysłowa w Polsce wypadły całkiem w porządku. Konkretnie w sierpniu w końcu zaczęliście wydawać pieniądze, czyli sprzedaż detaliczna poszła w górę. Produkcja przemysłowa też urosła. Ponad siedem procent to dobry wynik, choć można powiedzieć, że po takim spadku, jaki był w lipcu, można było liczyć na przynajmniej dwucyfrowe wzrosty. Nie jest pod tym względem na tyle źle, żeby trzeba było się martwić, ale jednocześnie te dane też pokazują, że Polacy nie rzucili się jakoś wybitnie na zakupy, a produkcja niestety dopiero odchorowuje kalendarz, czyli liczbę dni roboczych i to, co było w poprzednim miesiącu, czyli tamte spadki. Na szczęście jest jeden bardzo silny punkt na polskim rynku, to konkretnie rynek pracy. I ten rynek pracy to i zatrudnienie, i wynagrodzenia, o których nie można nic innego powiedzieć jak od dwa tysiące szesnastego roku rakieta w górę. Jeżeli chodzi o zatrudnienie, jeżeli chodzi o wynagrodzenia, też proszę zobaczcie, siedem, no siedem nie, pięć, cztery procent to jest dokładnie tyle, ile nominalnie mamy więcej w portfelu, a realnie, jeszcze jak do tego dodamy deflację, okazuje się, że sześć procent w naszej kieszeni jest więcej. Jeżeli szukalibyście jednak nowych wyzwań i może chcielibyście zmienić pracę i popracować trochę dla kraju, albo zarobić więcej, to zwolniło się parę interesujących stanowisk. W sumie zwolniło się na razie jedno stanowisko Dawida Jackiewicza, ale to najprawdopodobniej będzie oznaczało, że za chwilę zmienią się też stanowiska prezesów, zarządów, rad nadzorczych i kogo tam jeszcze trzeba w spółkach Skarbu Państwa. Niestety, jak możecie zobaczyć, wszyscy ostatnio powołani to dokładnie powołani przez Dawida Jackiewicza, a gdy taka osoba traci stanowisko, to niestety oznaczają to roszady kadrowe. A więc polityka kadrowa zdecydowanie najważniejsza na warszawskiej giełdzie, ale niestety nie tylko polityka kadrowa, ale również polityka wydatków. Duże firmy P G E, Tauron, Energa i Enea pomyślały i wymyśliły, że chcą zrobić samochód elektryczny. Tak było w sumie jeszcze we wtorek, ale jak się szybko okazało, zrobienie samochodu elektrycznego pewnie jest trudne. Zatem czy da się zrobić coś prościej? Niekoniecznie wydając mniej.
Okazało się, że tak. Oczywiście już za chwilę okazało się, że można starać się już nie wymyślać samochodu, tylko wymyślać koncepcję nowego samochodu. To niestety zła informacja dla WIG dwadzieścia, bo pokazująca, że część spółek energetycznych będzie raczej realizować strategię Skarbu Państwa, a niekoniecznie strategię dla swoich akcjonariuszy. Wy jednak już w większości akcjonariuszami zostaliście. Nie bezpośrednio, ale pośrednio, bo jak pokazały analizy online, w ostatnim miesiącu, czyli w sierpniu, coraz więcej jest chętnych na fundusze i to na fundusze zdecydowanie w części detalicznej. Zakupy, zakupy i jeszcze raz zakupy i niestety nie jest to dobra informacja, kiedy rynek rośnie i raptownie pojawiają się duże wzrosty, konkretnie w zakupach, bo niestety w praktyce takie wzrosty, jeżeli chodzi o napływy, często oznaczają szczyty. Szczyt na warszawskim rynku, które niestety w tej chwili mają też podłoże czysto ekonomiczne i polityczne, a ulica też mówi, że chętnie chciałaby coś kupić. Jeżeli wy zastanawiacie się, co kupić, to śmiało mogę wam polecić ostatnie wydanie Miliona w portfelu, do którego link jest dokładnie we wpisie i możecie zobaczyć, jak udało się zarobić sześć i pół procent w zaledwie cztery miesiące przy strategii absolutnie powtarzalnej dla każdego z was. No i nie trzeba mieć całego miliona, wystarczy trochę mniej pieniędzy. Jakbyście też chcieli wiedzieć nie tylko jak zarobić, ale chcieli wiedzieć, co będzie się działo w tym tygodniu, to koniecznie zwróćcie uwagę na Fed, czyli stopy procentowe, na ceny ropy, które mogą pokazać, gdzie będzie gospodarka za sześć miesięcy. No i niestety na politykę kadrową, konkretnie na politykę w polskich firmach, bo te będą miały znaczenie dla wyniku całej giełdy. O tych wszystkich wynikach na pewno powiemy w kolejnym odcinku D N A Rynków, który dokładnie za tydzień. Do zobaczenia, do zarobienia.